Witam Was wszystkich bardzo serdecznie we wspólnym materiale, w którym będziemy mówili o grach, seriach gier lub ogólnie gatunkach gier, które najbardziej nam się spodobały, które wywołują u nas pozytywne emocje i miłe wspomnienia. Powiem teraz szybko o mojej ulubionej grze, a potem posłuchamy Waszych propozycji. A więc tak, moją ulubioną serią gier jest Prince of Persia. Jest to chyba jedna z pierwszych serii gier w mojej gamingowej karierze. Jeśli miałbym wybrać ulubioną część, to byłaby to część druga, czyli Dusza Wojownika. Z tego względu, że kojarzy ona mi się z moją przygodą na YouTube, ponieważ pierwsze moje filmy, jakie nakręciłem, były właśnie gameplayami z tej gry. I muszę wam powiedzieć, że chyba każdy nowy kanał, jaki zakładałem, miał przynajmniej kilka filmików z tej części. Zawsze musiałem nagrać to na początek. I myślę, że gdyby nie to, że właśnie Książę Persji jest bardzo mocno powiązany z tymi filmami na YouTube, które również uwielbiam tworzyć, to moją ulubioną grą byłby Wiedźmin, ponieważ z nim mam również bardzo miłe wspomnienia. Dobra, no to tyle z mojej strony, przejdźmy teraz do was. BartFil, zaczynaj.
Hej, ja jestem BartFil. Widzicie, Patryk z kanału gameranxtv zaprosił mnie i parę innych osób do nagrania krótkiego monologu o swojej ulubionej grze. Oczywiście bardzo się ucieszyłem z takiej propozycji i od razu się zgodziłem. Zastanawiałem się trochę, jaką grę mam wybrać, bo mam parę swoich ulubionych gier, ale pomyślałem, że wezmę tą, która jest z nich najmniej popularna. Jest to To The Moon. Nie jest to gra dla wszystkich, co widać na pierwszy rzut oka. Jeśli komukolwiek przeszkadza przedpotopowa grafika z R P G Makera, możliwe, że nie będzie się dobrze bawił. Gra dzieje się w niedalekiej przyszłości, gdzie popularna jest firma, która stworzyła urządzenie, dzięki któremu można wejść ludziom do głowy i zmienić ich wspomnienia tak, by spełnić ich marzenia tuż przed śmiercią. Jednym z klientów tej firmy jest John, który od zawsze chciał polecieć na Księżyc, a teraz jest bardzo stary i leży w łóżku. Ta gra jest jednym z najbardziej intensywnych przeżyć, jakie odczuwałem podczas poznawania jakiejś historii. I mówię tu również o filmach i książkach, a składają się na to cztery rzeczy. Po pierwsze, genialna fabuła. Naprawdę, odkrywanie umysłu Johna było bardzo interesujące. Po drugie, dialogi. Bardzo często ironiczne i zabawne, ale również refleksyjne oraz smutne. Bardzo dobrze się równoważyły. Po trzecie, muzyka. Przepiękny soundtrack, mogę go słuchać godzinami. Po czwarte, klimat, który jest tworzony przez powyższe czynniki. Tutaj nawet pikselowa grafika jest po części atutem i dodaje gry wyrazu. Nie wyobrażam sobie To The Moon z inną grafiką niż tą z R P G Makera. To jedna z dwóch gier, na których autentycznie płakałem. Niesamowite przeżycie.
Heh, moja ulubiona seria gier. Nie jestem zapalonym singlowcem. Mało jest gier, w które w ogóle przeszedłem. Chociaż preferuję zabawę z przyjaciółmi lub innymi nobami z neta, na których lubię spinać dupę, to w moim odczuciu najwięcej zabawy przyniosło mi, czy raczej cały czas przynosi, historia naszego kochanego, zabójczego, czasem wkurwiającego ekranami ładowania Wieśka.
Pamiętam, jak pierwszy raz odpaliliśmy z bratem Wiedźmina pierwszego. Te animacje, te wybuchy, te pościgi! I nie mam tu na myśli uciekania od policji, tylko od Dzikiego Gonu w prologu. Historia pióra Sapkowskiego została przekuta w genialną grę. Później kolejną, aż w końcu doczekała się miana trylogii. W pierwszej części denerwował mnie system walki. No cóż, nikt nie jest idealny. Walka z salamandrą i postęp w grze napawał mnie ciągłą chęcią do wpierdolenia tym cwelom. No ale nie trwało to wiecznie. Po pokonaniu Dzikiego Gonu zastanawiałem się, jak przedłużyć swoją zabawę. Próbowałem przechodzić na wysokim poziomie trudności, ale mały byłem i szans oczywiście nie miałem. Głupie bargesty. Przyszedł czas na Wiedźmina dwójkę, w którym łącznie spędziłem jakieś dwie godziny, bo mój komputer był za słaby. I prawie całą grę obejrzałem, jak mój brat grał. Najbardziej zapadła mi w pamięć scena, jak Triss się rozbierała przy użyciu magii. Reszta gry też była spoko. Nie powiem, świetnie się przy tym tytule bawiłem. W końcu dochodzę do epicentrum zajebistości tej serii. Wiedźmin trzy Dziki Gon. Odpalam. Wchodzę w ustawienia. Wszystkie suwaki na maksa. Nowa gra. I nagle ta zajebista grafika, porównywalna do filmu, okraszona dwudziestoma F P S-ami. Jeszcze nie zacząłem samouczka, ledwo zobaczyłem parę sekund filmu startowego. I wtedy pomyślałem, najlepszy tytuł, w jaki grałem. I pomimo, że od pół roku jeszcze go nie przeszedłem, ba, można powiedzieć, że ledwo zacząłem, to się strasznie cieszę. Ale Haranoju, z czego tu się cieszyć? Powiem tak, ja wciąż mam w co grać. I to nie w byle co. Dziękujemy wam, C D Projekt Red.
Jako że nie mam ulubionej serii gier, opowiem o moich dwóch ulubionych grach. Pierwsza z nich to Gorki zero dwa. Często wracam do tej gry ze względu na jej unikalną mechanikę oraz pierwszy poziom, który mroźnie wita mnie swym przepięknym zimowym widokiem. Ta gra nuży mnie dopiero po bardzo długim graniu. Oponentów możemy likwidować na wiele sposobów. Twórcy preferują skradanie się i likwidowanie z zaskoczenia lub zwabianie przeciwników w odpowiednie miejsce i unieszkodliwianie ich przy pomocy gazu obezwładniającego lub ładunku wybuchowego. Odpowiednio kombinując, jesteśmy w stanie zlikwidować przeciwników tak, że nawet tego nie zauważą. Przez krótki czas będą jeszcze zombiaki, które są powolne i głupie.
Odpowiedniego klimatu dodaje prosta i wciągająca fabuła. Drugą moją ulubioną grą jest Rome Total War. Jednak nie jestem fanem samej gry, lecz modów do niej zrobionych. Mody często dodają grze brakującego klimatu, poprawiając błędy historyczne i zwiększając poziom trudności. Za każdym razem, kiedy zasiadam do trzeciej kampanii w modyfikacji Somnium Apostate Juliani, czuję się jak rzymski generał dowodzący legionami, na których sztandarach widnieje napis In nomine Christi vincas semper. Pozdrawiam, A V pięćset Full, materiały o grach.
Hej, z tej strony Mardax i bardzo ciężko jest mi tutaj określić, który tytuł jest moim ulubionym. Jest mały problem, ponieważ grałem w bardzo wiele różnych gier, tym bardziej, że one pochodziły z różnych gatunków, więc myślę, że raczej mogę określić, który gatunek gier jest moim ulubionym, a moim ulubionym gatunkiem gier są gry R P G. One zazwyczaj pozwalają mi wchłonąć się w ciekawą gdzieś tam historię, stworzyć swoją postać, najczęsto na wzór siebie i dać tej grze tak jakby takie poczucie, że jestem z nią złączony, gdzieś tam dać swoją tu taką cząstkę swojej duszy, swojego serca do tych tytułów. Tym bardziej bardzo lubię w tych tytułach czuć się tam jako właśnie taki bohater, który gdzieś tam ratuje i, i jest w ogóle super i tak dalej. Natomiast myślę, że mm, jeżeli ktoś mnie zapytał, który jest, która seria gier jest moją ulubioną z tych właśnie gatunku gier R P G, to bez wątpienia bym powiedział, że jest to seria Gothic. Gdzieś tam to wszystko jest oczywiście oparte na sentymencie, ale myślę, że to jest dla mnie ten właśnie numer jeden.
Moją pierwszą i tak naprawdę <laughs> zarąbistą grą to był Sam i Max sezon pierwszy wydawnictwa Telltale Games. Dostałem go od rodziców na Dzień Dziecka, kupili mi go w Tesco. No i tak się zaczęła moja przygoda. Czasami się uśmiałem, czasami się uśmiechnąłem. Nigdy <laughs> nie było takich emocji jak w tych dzisiejszych grach, że miotłem grą o podłogę. Gra polega głównie na tym, że wybieramy kwestię, a Sam i Max to pies i królik z bronią, którzy są policjantami. Więc to wzbudziło we mnie naprawdę wielkie, wielki szacunek i uśmiałem się, że pies i królik będą walczyć, ale no w tamtych czasach Różowa Pantera, te sprawy. To było naprawdę coś mega.
Siema, witam wszystkich widzów kanału gameranxtv. Dostałem fajne zaproszenie, żeby kilka słów powiedzieć o grach, które, które coś tam zmieniły w moim życiu, czy które były istotne w moim życiu. Więc tak, mam taką topową trójkę, można powiedzieć. Pierwsza, pierwsza gra, w którą po prostu zarzynałem, zakochałem się w niej i, i była rewelacyjna, To pewnie większość z Was nie kojarzy, ale jest to Interstate siedemdziesiąt sześć. To pierwsza gra, taka fajna samochodówka, w których, mm, która była dobrą odskocznią też od Carmageddona. Eee, tam było coś podobnego, tylko się nie, za-, nie rozjeżdżało ludzi, była mniej brutalna, ale była tam zajebista fabuła, e, rewelacyjne samochody, modyfikacje broni, kombinowanie, no i co? I taki można powiedzieć półotwarty, otwarty świat. Ciężko to trochę stwierdzić, ale ciężko to trochę opisać, ale fajnie. Wtedy to wyglądało mega, mega zajebiście. E, taka skala, można powiedzieć, mm, zafascynowania, jak trochę w tym nowym Mad Maxie, też taka pustynne, pustynne trasy. No i mniej więcej chodziło o to, żeby się po prostu rozpieprzać cały czas samochodami. <coughs> Sorry, i wykonywać tam jakieś misje. Jakieś misje. To było, to, to było takie numer jeden, możecie sobie zobaczyć i obczaić, to jest gra, którą polecam. Y, numer dwa to był Dungeon Keeper, tak samo jak i pierwsza i druga część. Dla, dla młodych widzów, ym, to jest coś taki, można powiedzieć, bardziej męski, <laughs> męski Minecraft. Eee, coś, coś w tym stylu, ponieważ też się, yy, pod ziemią, yy, usuwało klocki, budowało swoje lochy, przychodziły potwory. Eee, też bardzo polecam, czekam na trzecią część, mam nadzieję, że kiedyś kte-, kiedyś ktoś, e, ktoś się skusi i, i, i ją, i ją zrobi, bo, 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 bo tytuł jest naprawdę, naprawdę zacny. Tu mnie pani puściła bardzo miło. Właśnie sorry, że ze samochodu, ale no, niestety narzekam na lekki brak czasu, yy, więc, więc, więc muszę to zrobić teraz. Więc tak, był to Dungeon Keeper. Polecam, naprawdę świetna, świetna gra, świetnie wciągająca, mnogość fajnych, fajnych misji. Yy, no i, no i naprawdę tylko wyobraźnia nas trzyma przed tym, jak tam sobie te lochy wybudujemy, jaką armię stworzymy. Losowe przychodzą potwory, więc, więc, więc naprawdę fajnie. A trzecią grą, tak sobie pozwolę trzy przedstawić. Trzecią grą jest Heroes of Might and Magic, trójeczka. Jedynka, dwójkę grałem, ale to tam jak wyszła trójka, to zmieniło całe oblicze tej gry. Do tej pory ją, ją, ją sobie potrafię zagrać i, i jest bardzo fajnie i jestem w niej dalej dobry, co moi znajomi wiedzą najlepiej. E, więc tak, kopanie grala, walka ze znajomymi na jednym kompie najlepiej tam w trzy osoby przy jakimś piwku, dawniej przy, przy coli i chipsach. E, I tak, tak, tak to właśnie wyglądało. Siedzenie, wkurzanie się na, wsie-, na siebie, budowanie zamków, no i walka o town portal, <laughs> o zamek, w którym jest town portal, bo to zmieniało całą rozgrywkę. Jak już to ktoś miał, to był kozakiem i, i, i potrafił, e, zdziałać cuda i zarżnąć wszystkich, więc to było spoko, więc godziny, godziny i godziny i kolejne godziny grania razem ze znajomymi, to było coś fajnego naprawdę, więc to taka moja złota trójka, można powiedzieć, czyli Interstate siedemdziesiąt sześć, O, policja gdzieś tam, Interstate siedemdziesiąt sześć, Heroes of Might and Magic i Dungeon Keeper. Więc polecam, obczajcie sobie to takie trochę starsze tytuły, więc zwłaszcza dla tych młodych widzów polecam wam. Nie trzymajcie się zdrowo, dzięki za, za to, że mogłem, mogłem parę słów <laughs> powiedzieć o tych moich grach i sorry za, jeszcze raz za to, że w aucie, no ale niestety siła wyższa, więc trzymajcie się zdrowo, dzięki jeszcze raz wielkie i do zobaczenia na tym kanale, może kiedyś jeszcze raz. Powodzenia, hej!
Siema wszystkim, z tej strony Diskelhate z Loży Szyderców i na samym początku chciałbym oczywiście pozdrowić wszystkich widzów z kanału gameranxtv i odnośnie moich topowych gier wymienię trzy gry. Pierwszą grą jest Lineage dwa C cztery. W Lineage'a grałem dość bardzo dużo czasu. Gra, zacząłem w nią grać, kiedy miałem szesnaście lat. Aktualnie mam dwadzieścia sześć lat i powiem wam tak, że wciąż w nią gram. Na dzień dzisiejszy w nią gram, tak więc e, jest to spowodowane tym, że w przeszłości spotkałem tam naprawdę zajebistych ludzi. Mieliśmy własny klan i po prostu same te przygody, które mnie tam spotkały, bardzo miło wspominam po dzień dzisiejszy. Drugą grą jest Unreal Tournament dwa tysiące cztery, gdzie po prostu był to dla mnie taki F P S nietypowy, z pojazdami, z coś jakby w stylu z Quake'a i takie, nie wiem, te, same te tryby były takie ciekawe, tak powiedzmy Onslaught, ten Instagib, tam jeszcze powiedzmy Capture the Flag, różne naprawdę tryby, masę tego tam jest, sporo map, sporo postaci i sam silnik Unreal Tournament graficznie mi się strasznie podobał i po dzień dzisiejszy uwielbiam gry z Unreal Engine. Także y, trzecią grą, ostatnią, y, jest gra Gears of War, w którą y, można powiedzieć, że grałem prawie tyle co Lineage'a. Y, ta gra po prostu zjadła mnie trybem hordy, jak i również y, systemem coverów, gdzie ten system po prostu jest tak świetnie dopracowany, że żadna gra moim zdaniem nie pobiła tego coveru. Wszystkie te gry właśnie opierają się teraz na ten system coveru, jaki miał Gears of War, ale żadna gra tego nie pobiła. Tryb hordy mnie zjadł i właściwie mogę powiedzieć, że to tyle. No, jeszcze powiem, że oczywiście fabuła, ale bardziej się skupiałem na, multiply, na multiplayer, na trybie hord-, hordy. Tak więc to tyle z mojej strony, to były moje takie topowe gry, które gram po dzień dzisiejszy i polecam je wam bardzo strasznie.
No nic, ja się żegnam, nara wszystkim, hej.
Nie mam swojej jednej ulubionej gry, której poświęcałbym przez całe życie sto procent swojego czasu. Przez lata grałem w wiele tytułów, które zostały gdzieś w mojej pamięci. Do takich najlepszych zaliczyłbym chyba Gothica, Tibię ze znajomymi, gdy byłem dziesięciolatkiem, który po prostu cały czas zagrywał się przy kompie. Później, jak byłem trochę starszy, to wyszedł Wiedźmin jeden, w niego grałem, później w dwójkę i w trójkę do niedawna. Bo i Wiedźmin jest to jedno z moich ulubionych uniwersów i po prostu widzenie tych wszystkich bohaterów przeniesionych z książki jest naprawdę świetne i C D Projekt wykonał świetną robotę. Jakiś rok temu odkryłem World of Warcraft i wsiąkłem na dobre. Myślę, że ciężko stwierdzić tak naprawdę, czy ma się swoją ulubioną grę, taką jedyną na świecie, bo to tak trochę jak spytać matkę, które dziecko kocha najbardziej.
Moją ulubioną grą jest FIFA, w sumie można powiedzieć, że ulubioną serią. Za co ją lubię? <laughs> Sam nie wiem. Bo to jedyna gra, która powoduje we mnie złość, agresję, <laughs> ale chyba, ale chyba ją uwielbiam za to, że choć w nią, na nią narzekam co roku, to każde zwycięstwo sprawia mi satysfakcję. Kiedy pierwszy raz w nią zagrałem? Myślę, że to było sześć lat temu. I szczerze nie żałuję, że sięgnąłem po ten tytuł, bo mam miłe wspomnienia z tą grą i dziękuję za uwagę. Cześć, czołem.
Cześć i witajcie, ja jestem J J Mike, a dziś opowiem o moich ulubionych grach. Moją ulubioną serią gier jest Need for Speed. W te gry grałem od najmłodszych lat. Moim wielokrotnie powtarzanym zajęciem w tych grach był tuning pojazdów. Według mnie najlepszym tytułem jest Need for Speed Underground dwa oraz nigdy nieukończony przeze mnie Most Wanted z dwa tysiące piątego roku. Jedyną grą, którą udało mi się ukończyć na sto procent, jest Need for Speed Rivals. Grałem w każdą grę z serii od Need for Speed Underground dwa, a teraz delektuję się grą Need for Speed No Limits wydaną na urządzenia mobilne i z niecierpliwością czekam na pecetową wersję Need for Speeda z dwa tysiące piętnastego roku.
Witajcie! Z tej strony Deres z kanału GroOfile. Specjalnie dla gameranxtv opowiem wam o jednej z moich ulubionych serii gier, a mianowicie sagi starszych zwojów Elder Scrolls. Moja przygoda z tymi R P G-ami rozpoczęła się w dwa tysiące trzecim roku, gdy dostałem od kuzyna trzecią odsłonę serii zwaną Morrowindem. W ten sposób dosłownie zostałem wprowadzony w mroczny świat Daggerfall i od tamtej pory stałem się zapalonym fanem serii i studia Bethesdy. W mojej pamięci wyryło się więcej dat, w tym pamiętna premiera Obliviona, który wyciskał siódme poty z mojego peceta, jednak udało mi się go wtedy uruchomić i nie zważając na dwadzieścia F P S ów, grę ukończyłem z językiem na brodzie. W pewnym momencie mogłem sobie zadać pytanie, za co ja kocham tą serię? I tutaj nasuwa się krótka i zwięzła odpowiedź. Oczywiście za otwarty świat i wielką piaskownicę, którą owe tytuły oferują, a także magię, która płynie z ekranu i która za każdym razem zaprasza mnie do zwiedzenia każdej przepięknej zaprojektowanej krainy w tym uniwersum. Mimo że od premiery The Elder Scrolls Skyrim minęły ponad cztery lata, to nadal pamiętam ten dzień, gdy czekałem na swój egzemplarz gry, który miał zostać dostarczony przez kuriera. Gdy to się stało, dosłownie wsiąkłem w ten tytuł i mimo paru wad nie potrafiłem się od niego oderwać przez setki godzin. Dziękuję Toddowi Howardowi i całej ekipie za wspaniałe wspomnienia, które mam związane z tymi grami i już nie mogę się doczekać kolejnej odsłony, która zaserwuje nam na pewno kolejne magiczne przeżycia i historię, którą będą opowiadały stworzone przez nas postacie. I tak mógłbym opowiadać i opowiadać. Starałem się skrócić wszystko, aby dać możliwość wypowiedzenia się innym, więc do dzieła.
Siemanko, z tej strony Boruc. Specjalnie dla gameranxtv opowiem wam o mojej ulubionej serii. Moją ulubioną serią jest gra Deus Ex Bunt Ludzkości. Jest ona kolejną odsłoną słynnej serii gier Action R P G osadzoną w cyberpunkowej wizji przyszłości. Nowy Deus Ex charakteryzuje się świetnie zrealizowaną oprawą graficzną, która oferuje dwiema barwami, złotą i czarną. Akcja Buntu Ludzkości rozpoczyna się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku w Detroit. Wcielam się w rolę Adama Jensena, przeciętnego faceta pełniącego funkcję szefa ochrony w firmie Sarif Industries, prowadzącej badania nad biochemicznymi ulepszeniami. W przyszłości to właśnie one doprowadzą do powstania znanych z poprzednich odsłon nanowszczepów. Pewnego dnia życie bohatera całkowicie się zmienia. Do głównej siedziby laboratorium wdziera się oddział sił specjalnych i urządza prawdziwą rzeź. W dodatku atak ten umożliwiły, w dodatku atak ten umożliwiły plany budynku sporządzone własnoręcznie przez Jensena. Sam Adam zostaje poważnie ranny i zapada w śpiączkę. Po przebudzeniu mężczyzna odkrywa, że został uratowany dzięki licznym operacjom i biomechanicznym modyfikacjom ciała. Po pro-, po powrocie do zdrowia na Adama czeka skomplikowana intryga do rozwiązania. Główny bohater jest typem twardziela, który się nie, który się nikogo nie boi. Muzyka w grze świetnie oddaje klimat gry oraz inny świat cyberpunkowy. Właśnie ta gra wpadła mi w pamięć i cały czas mam chęć w nią grać.